Dobra, naleciało wszystko. Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Hof Bergmann. E, wersja jeden zero zero cztery, tak dla, dla przypomnienia, na jakiej wersji gramy. To jest dobry jednak, jedny, to jest dobry, dobry, dobra taka praktyka, żeby zawsze, za każdym razem jednak przy, przypominać, jaka to jest wersja, a ponieważ no, później często się zdarzają takie pytania, że u mnie na moim Hof Bergmannie czegoś takiego nie ma. E, no bo tak to jest na Hof Bergmannie, ma kilka wersji, tak więc lecimy sobie <clears throat> następny, trzeci dzień wiosny. E, nie mogę jeszcze dzisiaj siać, zastanawiam się, na którym polu e, będę siał zboże. W sumie zorientowałem się, że raczej dużo i to jest chyba wszystko, co ja ziarek nie mam już. No wszystkie nasiona. Uuu, to panie, to słabo będzie. A tu jeszcze mam kilka pól do obrobienia, jeszcze będę musiał pojechać. Nie no, jak tam w tym zbiorniku nie mam, to już nie mam nasion. Trzeba będzie chyba, kurczę, robić je. Hmm. Chyba, no dobra, zobaczymy. Dobra, najpierw sobie, tak sobie postanowiłem, że mm, z racji tego, że to jest kilka takich dodatkowych fajnych rzeczy, to najpierw będę robił takie rzeczy, które mi są potrzebne jak gdyby do ogarnięcia Seasons, w tym sensie, że no muszę pewne czynności zrobić, żeby, mm, żeby ogarniać jednak, o, coś mi jeszcze zostało, żeby jednak ogarniać to gospodarstwo. Ale tak jak mówię, w tym momencie chyba już nic nie będę... Czego mi tam zostały te ziarka? No, tak zostaje czasami. A co tu ja w ogóle jeszcze mi zostało? Ej, czekajcie, idę. Czekajcie, to chyba się opuszczało. Kurczę, mam play kamerę, to mi nie chce, ale tak. O, całe szczęście, mam nawóz, mam oprysk, no i żarcie dla świn. To akurat może nie jest fajne, bo tego mam... No może nie dużo, ale jest tego dosyć dużo. No, znaczy jest wystarczająca ilość. Dobra. Ciągnik mam przygotowany, siew pszenica. Kurczę, trochę maławo tego jest. No mi się wydawało, że powinienem mieć więcej. No dobra. Yy, co dzisiaj będziemy robili? A, polecimy sobie, poczekajcie, bo aż mnie, kurczę, nie chce się wierzyć, że tu już mi się te nasiona skończyły. No, skończyły się. To trzeba uwierzyć. No, a najwyżej będziemy kupowali, bo teraz... Yy, no nie wiem, czy mi ten... opłaca się kupować tego rubin, ten rubin. Zobaczymy. Yy, co tam? Aha, lecimy z, ze szklarnią. Chciałem tutaj sprawdzić jeden dzień, w sumie ponad jeden dzień. I chciałem sobie sprawdzić, jak tutaj wygląda. Wiem, że... O, właśnie, próbowałem wodę wpompować do środka. Nie da się za bardzo. <laughs> Dobra, nie, nie, nie da się. Yy, wcześniej... Aha, w ogóle. Yy, pod tym odcinkiem będziecie mieli link do, yy, do tego spolszczenia. Jeżeli chcecie spolszczyć, to po prostu trzeba rozpakować, ale tylko i wyłącznie mapę. Mapę. Jak rozpakujecie, to będziecie mieli tam od razu są takie dwa pliki, które się tam nazywają chyba L N coś tam, jest D E i e, i E N. No a wy wrzucicie jeszcze taki tekstowy z P L na końcu. E, no i później oczywiście, no możecie to spakować albo nie, jeżeli gracie na singlu, to nie musicie tego rozpak-, y, spakowywać, wrzucić z powrotem do katalogu. No i odpalicie i będziecie mieli o, generalnie coś takiego, że już pod warunkiem, że używacie polskiej wersji językowej farminga, to jest też istotne. I będziecie mieli już to wszystko przetłumaczone oczywiście. E, przy odrobinie szczęścia mogą zaowocować. To nawet chyba dobrze jest <laughs> napisane. E, w każdym bądź razie, no tutaj jest chyba to raczej dobrze, ale na pewno będą jakieś tam rzeczy, bo ja to robiłem bardzo szybko. W nocy jeszcze, tak więc szybko, szybko, szybko. Na pewno są to jakieś dziwne rzeczy. E, tak więc, y, jeżeli są coś tam źle napisałem, to piszcie w komentarzach. E, no raczej w komentarzach piszcie, żebyście się później nie powtarzali, bo pewnie może być tak, jak będziecie wysyłali mi maila, to tam będziecie pięć osób albo sześć osób wyślę dokładnie ten sam mail, że się coś tam zepsuło. A więc, y, piszcie coś takiego, y, no i będziemy tam za jakiś czas może poprawię. No nie wiem, nie wiem jak będzie, czy będzie oficjalnie spolszczone. Na pewno będzie spolszczone, ale kiedy będzie wersja jeden zero zero pięć? Tego nie mam pojęcia. E, dobra. O kurczę. Tutaj już mam troszeczkę więcej rozeznania. E, jeżeli chodzi o wodę, tutaj będzie raczej dużo wody potrzebna, mniej obornika, ale obornik też będzie, mm, potrzebny, co mnie bardzo cieszy. Nie będą tutaj jakieś kosmiczne ilości tych pomidorów, nie zarobicie na nich niesamowicie ile, bardzo dużo. Nie, nie trzeba tu siedzieć dzień w dzień w tych pomidorach, bo wydaje mi się, że żeby pełną tutaj szklarnię ogarnąć, to chyba cztery dni potrzeba. Tak mi się wydaje, bo yy, który jest trzeci dzień, a nawet więcej może, bo teraz zobaczcie, mam cztery, czterdzieści dziewięć procent, ale nie, no w sumie no gdzieś chyba około czterech dni, czyli to jest świetne, bo wcześniej byłoby, tak myślałem, że kurczę, jak tu będzie tak, y, za dużo tych pomidorów dawało, ja będę musiał siedzieć za bardzo w, w, w tych pomidorach. No i okazuje się, że nie. Raz na cztery dni wystarczy tutaj przyjść, przynajmniej w przypadku tych dużych szklarni, yy, znaczy dużych, w tym w przypadku, yy, bo mi się wydaje, że jeżeli chodzi o sałatę, to tutaj jednak częściej trzeba będzie przychodzić. Widzicie? No jeżeli chodzi o sałatę, to tutaj jednak częściej. Sałata troszkę droższa, ale pamiętajcie, że trzeba sadzonki kupić. Hmm. No jak widzicie, tego kompostu praktycznie tutaj nie ubywa. Bardzo mało tego kompostu. Podejrzewam, że ten kompost mi wystarczy na rok albo dwa, czyli w sumie jest ok, ale wodę jednak trzeba będzie ogarnąć. Już mam kilka rzeczy, yy, do ogarnięcia, znaczy do... Tak sobie pomyślałem, wiecie, tutaj gramy na Seasons, jest ta pompa durna <laughs> dla pompowania wody dla e, świń tam. I chyba sobie coś takiego jednego postawię gdzieś. Może, może to zatrybi.
Jeżeli to zatrybi, to będzie okej. Będzie fajnie. A chociaż nie, no możecie spróbować wy, czy u was będzie coś takiego. Że czajcie bazę, o, o co mi chodzi, nie? Jest pompa, gdzie to są te budynki dla zwierząt i macie tutaj tę pompę, o coś takiego. Żeby ją postawić, no, o, ja u owiec ją postawiłem, bo u owiec tak sobie myślę, te na gospodarstwa, te zwierzęta na gospodarstwie, to ja tam raczej będę wodę woził. Bo jakbym teraz miał wszystkie kupować, no to by też mi zajęło trochę kasy. Ściągnęło, mam sto dziewięć tysięcy, ale muszę, kurczę, zaraz będę miał wydatki. E, nawet nawozy kupić, takie rzeczy. Czy, czy można by postawić, o tutaj. Nawet, kurczę, chyba nie można postawić, ale tu gdzieś mi się... E, chyba nawet nie można postawić, no to gdzieś tam daleko, ale gdzieś w okolicach tak, żeby trigger załapał. Chyba nie. No dobra. Chyba pomysł upadł. Ale powiedzcie, że kurde spryciarzem chciałem być, co nie? No mi się wydaje, że tu, że tu gdzie jest trigger, to już niestety nie można po postawić. No dobra, lecimy sobie z tym, uzupełniamy. E, dzisiaj chcemy opchnąć pierwsze skrzynki. Jak to ogarnąć? W ogóle podchodzi się do tego i się wciska ry. O, proszę bardzo. One są już załadowane, tych skrzynki. Jest taki motyw. Zaraz to sobie... Bo tu już mam zebrane. To wczoraj zebrałem, a tutaj już tych skrzynek troszeczkę trzeba będzie kupić w takim układzie. O, mi się kręci to. Podejrzewam, nie wiem, bez kitu, <laughs> nie wiem. Czasami mi się kręci, czasami nie. Nie wiem, o co chodzi z tym. Mm, dobra. A jak mi się kręci, to źle. No i coś takiego jak jest, jak drugą chyba postawicie. O! Ale, mm, no właśnie jak tłumacząc, to tam jest napisane, że jeżeli ciśniecie, a wam się nie będzie chciało uzupełniać, to najprawdopodobniej jest za dużo kartonów w środku. Zobaczcie, tyle mi jeszcze zebrało. O, tu tych pomidorów, to rzeczywiście tych kartonów trzeba będzie trochę kupić. Całe szczęście one są tanie, tak więc ja dużo nie będę musiał stracić, bo w przeciwnym przypadku wicie, rozumicie, nie byłoby aż takie fajne. Dobra, jadę najpierw sobie ogarniemy sałatę i zobaczymy, jak z tą sałatą jest.